Top 5 najgorszych imion dla psów. Część druga. Miejsce piąte. Ścigacz, wyścigówka, migacz. Czy twój pies startuje w Formule 1? Wypuszczasz go na dwór. Kurna, jedzie 330 na godzinę. Jakby nie. Miejsce czwarte. Melina. Naprawdę jak można tak skrzywdzić psa? Melina. Chyba że jest to naprawdę adekwatne do miejsca jego zamieszkania. Jeżeli on mieszka na Melinie, to już dzwonię po policję. Miejsce trzecie. Mięcho albo puszka. Nazwij psa jak jedzenie, jak powiesz stary masz mięcho, to ja nie będę wiedział, czy ty mieszkasz w Chinach i jesz psy, czy chcesz mi dać kolację. Biedny piesek. Miejsce drugie. Ugryź. Jak wołasz psa, jesteś w parku i wasz ugryź, ugryź i obok niego siedzi pan, to on myśli, że chce go dziabnąć. I wszyscy potem uciekają. Miejsce pierwsze. Tofik. To jest bardzo ładne imię. Ale 300 tysięcy psów ma tak.